Dzień dobry, witam serdecznie. Zapraszam wszystkich tych, którzy dopiero przesiedli się na poważne aparaty, czyli tych, którzy dopiero rozpoczynają swoją przygodę z fotografowaniem i tych, którzy chcieliby w końcu umieć wyjść z funkcji auto i przejść na funkcję którąś z wybranych świadomie funkcji. I jeśli tak, to na jaką funkcję, od jakich ustawień zacząć, żeby w końcu przestać robić zdjęcia na funkcji auto. Zapraszam serdecznie. Serdecznie. Do dzisiejszego nagrania jak gdyby zainspirował mnie pan Leszek, który wczoraj przysłał mi maila, korzystając na mojej stronie jest formularz kontaktowy i pan Leszek przysłał mi maila. Poczekajcie, ja wam tutaj zaraz, zaraz przeczytam tego maila. Pan Leszek pisze tak, do mnie, pisze tak. Dzień dobry Pani Elwiro, dostałem w prezencie aparat Canon RP z obiektywem RF 24-05. Na YouTube prześledziłem sporo artykułów o tym modelu, a najbardziej Pani artykuły na ten temat są najbardziej interesujące i bardzo ciekawie i wprost omówione. Okej. Niestety jestem trochę zielony w tej dziedzinie. Wszystkie ustawienia zrobiłem według Pani porad i nie za bardzo mi jakoś fotki wychodzą. Pani Elwiro, czy może Pani zrobić filmik o ustawieniach pokrętle wyboru funkcji w tym modelu? Na jakim wybranym trybie robić fotki? I potem pan Leszek pisze tak, ponieważ <clears throat> ja mu odpowiedziałam, że na ten moment nie mam takiej opcji, chociaż jest to pewnie jakaś tam opcja do rozważenia dla mnie. Nie udzielam prywatnych lekcji, nie robię prywatnego szkolenia dla tych, którzy chcą się nauczyć fotografii, ale mówię, no jest to jakaś opcja dla mnie do rozważenia. I ja zadałam pytanie panu Leszkowi, czy pan Leszek w ogóle kiedykolwiek robił już zdjęcia, czy miał do czynienia z aparatem fotograficznym. I pan Leszek odpowiedział tak. Tak, robiłem sporo zdjęć, ale aparatem cyfrowym z dużym zoomem i przeważnie w trybie auto. Dlatego nie bardzo wiem, jak zabrać się w tym aparacie, czyli w Canonie RP, za robienie fotek. Z uwagi na moje hobby głównie robię zdjęcia architektury, zamki, pałace. Często również potrzebuję jakiś obiekt przybliżyć z uwagi braku wstępu i tak dalej. Jaki można zastosować obiekty, aby objąć na przykład cały budynek w pałacu, który normalnie nie mieści się w kadrze i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I zawartość tego pytania, to, że pan Leszek się ze mną skontaktował, jak gdyby no, przypomniało mi czasy, kiedy ja sama zaczynałam i kiedy naprawdę utknęłam, przeszłam z aparatu cyfrowego, który miał zoom, na mój pierwszy jak gdyby Sony DSLR, to pamiętam, był Sony A58, cudowny, absolutnie kochałam ten aparat, ale To mi uzmysłowiło, że jest bardzo, bardzo, bardzo dużo grupa ludzi, którzy właśnie przesiadają się z tych cyfrowych aparatów na aparaty już bardziej zaawansowane. I dlatego też jak gdyby warto, uważam, mieć na uwadze tych wszystkich, którzy znaleźli się w takiej jak gdyby, w takiej przestrzeni, w takich nawiasach pomiędzy wyjściem z aparatu cyfrowego a rozpoczęciem, a nauką, umiejętnością obsługi, używania wszystkich tych fantastycznych dóbr i możliwości, które niosą ze sobą te aparaty już tej z najwyższej półki prawie, że tak. Ten aparat RP, Canon LP jest cudownym, fantastycznym aparatem i obiektyw, który pan Leszek ma, też jest genialnym, absolutnie genialnym. To jest fantastyczny zestaw, w którym naprawdę można robić wszystko. Natomiast trzeba rozpocząć przygodę z nauką robienia fotografii, czyli z wyjścia z funkcji auto. Ale co ja bym chciała tutaj powiedzieć i bardzo, bardzo podkreślić i zaznaczyć, że ja bym tak naprawdę namawiała tych wszystkich, którzy dopiero się przesiedli na te bardziej nowoczesne, bardziej też skomplikowane aparaty, żebyście jednak poświęcili przynajmniej pierwszy miesiąc na robienie zdjęć na funkcji auto. Dlatego, że da Wam ten pierwszy miesiąc i robienie zdjęć tylko na funkcji auto, czyli pozwolenie, żeby to aparat za Was myślał, natomiast bawienie się, jeżeli macie tylko obiektyw typu zoom, bawienie się z przybliżaniem i z oddalaniem, dlatego że funkcja auto i ten czas poświęcony czy dedykowany tylko na funkcję auto da Wam możliwość zaznajomienia się z aparatem jako takim, z obsługą, z używaniem, z ergonomią, z tym, jak pokrętła działają i tak dalej, i tak dalej. To tak jakby ktoś, kto na przykład dopiero zrobił prawo jazdy, ale nie miał jeszcze samochodu i ma samochód z, dzięki Bogu zresztą, z automatyczną skrzynią biegu, więc on nie musi myśleć, jak co zmieniać, jak te biegi, one się same zmieniają, natomiast jest skoncentrowany na ergonomii, na umiejętności obsługi, jak gdyby kierowania samego samochodu. Do tego bym porównała właśnie funkcję robienia zdjęć robienie zdjęć na funkcji auto. Pobawcie się przez kilka tygodni właśnie na funkcji auto, na tych waszych nowych, bardziej nowoczesnych, bardziej skomplikowanych aparatach. I gwarantuję Wam, że one są tak genialne, tak doskonałe, że funkcja auto też Wam przyniesie ogromną, ogromną radość z używania techniczną i jakościową tych zdjęć.
Natomiast pytanie, na jaki pierwszy, jak wyjść z funkcji auto? Moja rada jest taka. To, co ja bym zrobiła dzisiaj z perspektywy tych moich 10, ponad 10 lat robienia fotografii, czy zajmowania się fotografią. Nie bawiłabym się, zostawiłabym absolutnie ochotę, czy pragnienie, czy tą presję ze strony różnych tam ekspertów, żeby wejść na funkcję manualną. Zostawiłabym to. Absolutnie funkcja, nauka funkcji na manualu dopiero bym zostawiła na sam koniec, jak gdyby tych etapów robienia, uczenia się obsługi i robienia aparatu, uczenia się obsługi aparatu i uczenia się rozumienia, jaki priorytet do czego służy. Mamy trzy, jak gdyby, no, trzy priorytety, nazwijmy to, czyli priorytet otwarcia przesłony, czyli jak szeroko otwieramy obiektyw, o otwarcie czasu migawki, ile czasu migawki dajemy i mamy też tryb, możemy z ISO, ale zostawmy, lub tryb manualny, jak gdyby już całkowicie wyjście z tych półautomatycznych trybów. Moja rada jest taka, żebyście zaczęli od wyjścia z trybu auto i pierwszym świadomie wybranym trybem, żeby to był priorytet czasu, priorytet otwarcia przesłony, tak? Czyli żebyście weszli na AV. On się wszędzie z reguły na wszystkich producentów nazywa AV, żebyście sobie ustawili pokrętło na AV. Następne pokrętło, następną funkcję, którą sobie ustawcie, ustawcie sobie ISO na funkcji auto. Nie bójcie się ustawiania funkcji na auto, nie słuchajcie tych wszystkich oszołomów, którzy mówią, że o, to ISO musi być zawsze manualnie, ręcznie. Nie słuchajcie tego. Jeżeli macie takie aparaty jak pan Leszek, na przykład RP lub w ogóle te lustrzanki, czy bezlusterkowce lustrzanki, zrobione, wypuszczone mniej więcej na przełomie ostatnich 6-8 lat, naprawdę mają bardzo dobrze rozwiązane i pomyślane technologicznie ISO, więc nie bójcie się, będę to zawsze powtarzała, nie bójcie się ustawiania waszych aparatów na ISO na auto, czyli mamy tak, priorytet otwarcia przesłony i ISO na auto. I wtedy czas otwarcia migawki zostanie Wam dobrany przez, nie myślcie o tym, aparat Wam dobierze, czyli przesłona AV, ISO na auto i jedziemy z koksem, <laughs> że się tak wyrażę. I teraz co dalej? <clears throat> Ważną rzeczą, oczywiście balans bieli zostawcie sobie na funkcji auto, tak? Czyli całą resztę zostawcie sobie na funkcji auto. Nie bawcie się, nie próbujcie jak gdyby podskakiwać wyżej na ten moment, niż wasze umiejętności pozwalają, tak? Więc i nie dajcie się jak gdyby Nie poddajcie się tym wszystkim, tak jak mówię, tym ekspertom, którzy znają przeliczniki, politechnika, wyższa matematyka, a ich zdjęcia, no naprawdę czasami nawet nie są w stanie pokazać swoich własnych zdjęć, bo ich nie mają, albo te zdjęcia nie zapadają w ogóle w pamięć, ani nie wzbudzają żadnych emocji. Ale do rzeczy. To, co powinniście zobaczyć jeszcze i wiedzieć i zapamiętać, to jest, jak działa otwarcie obiektywu, czyli priorytet otwarcia przesłony. Tak, przesłona to jest ta przysłona, przesłona, to jak nam się ten obiektyw w środku otwiera. <clears throat> Zasada jest bardzo prosta, chociaż mi, jak pamiętam, jak się uczyłam, było bardzo trudno zrozumieć, bo to dla mnie było nielogiczne, dlaczego jeżeli po literce F jest duża cyfra, to dlaczego de facto otwarcie dziury w obiektywie, czyli tej przysłony, jest coraz mniejsze. Dla mnie to było nielogiczne. No ja sobie myślałam, że jak większa cyfra, to powinno być większe otwarcie się. A okazuje się, że nie, że tu jest właśnie taki <clears throat> mały trik, mała sztuczka, którą jak w końcu zrozumiałam, jak zobaczyłam, wizualnie zobaczyłam w mojej głowie. Pamiętajcie, my jesteśmy fotografami. Ludzie, którzy się pasjonują naprawdę fotografią, są wizualni, są optyczni, nie są matematyczni, nie mają tabelek w głowie. Bardzo rzadko się zdarza, żeby matematyk lub osoba, która <clears throat> kocha cyfry i geometrię gdzieś tam, żeby była fotografem. Takie jest moje doświadczenie. My jesteśmy wizualni, my musimy widzieć, my widzimy przestrzennie, więc jak ja w końcu zobaczyłam, na czym polega używanie literki F i potem tych cyfr, które są, czyli nominacji na obiektywach, jak ja to zobaczyłam, więc to się wszystko stało jasne. Krótko mówiąc, literka F, jeżeli zamienisz po literce F jest z reguły ukośnik i potem następuje cyfra, tak? I ta literka F, czasami jest to kropka, czyli F kropka i jakaś tam cyfra, ale z reguły jest to ukośnik. I <clears throat> będę trzymała ten długopis tutaj po to, żeby Wam jak gdyby tym początkującym ułatwić to. I teraz ta cyferka, która jest po tym ukośniku, określa otwarcie obiektywu, czy otwarcie przesłony. I powtarzam, było to dla mnie bardzo nielogiczne, aż w końcu gdzieś tam wyczytałam, że literka F po angielsku znaczy fraction, czyli ułamek. I jeżeli ja literkę F zamieniłam na cyfrę 1, a ten ukośnik na mianownik i tu zostawiłam tą cyfrę, która po literce F jest, to wtedy wszystko stało się jasne. Czyli literka F, ukośnik, który jest mianownikiem w tym momencie i pod mianownikiem cyfra. Jeżeli tą cyferkę F zamieniłam na jedynkę i zawsze ją widziałam jako jedynkę, to wtedy stało się dla mnie logiczne, dlaczego 1/22 no jest mniejszym, absolutnie mniejszym otworkiem niż 1/16.
1/16 będzie mniejszym otworkiem niż 1/8, a już na pewno 1/2 będzie bardzo dużym otworkiem i o wiele większym otworkiem niż na przykład 1/11. I stało się wtedy jasne, dlaczego ta literka F i potem ta cyfra, im większa cyfra, tym mniejsze otwarcie obiektywu. Więc ważną rzeczą jest, żebyście to zapamiętali, że im większa cyfra, tym de facto dziurka mniejsza. Czyli otwarcie przesłony jest mniejsze. I teraz co to nam robi i jak to się przekłada na optykę, na zdjęcie, na to, co uzyskujemy. <clears throat> Jeżeli chcecie robić zdjęcia pojedynczego obiektywu, portret, kwiat, dziecko, martwa natura, czyli jeden obiekt, to używaj, czyli chcecie, żeby optyka aparatu była skupiona na tym jednym obiekcie, to używajcie bardzo duże otwarcie przesłony, czyli małą cyfrę f 1/8, f2, f2,8, tak? Co to robi? To robi, że aparat skupia, koncentruje swoje ostrzenie tylko na tym jednym obiekcie. Natomiast cała reszta, to co jest w tle, będzie rozmyte, będzie skompresowane, będzie rozmyte, myślę, że to jest dobre określenie. Im bardziej przymykamy dziurę w obiektywie, czyli przesłonę, czyli im bardziej zwiększamy cyfrę, która jest po literce, przekręcając, ustawiając na aparacie, tym bardziej robimy, że optyka w aparacie będzie skupiona na większym kadrze. Więc jeśli chcecie robić zdjęcia krajobrazu, zdjęcia architektury, najlepszą, najbardziej sprawdzoną wartością otwarcia przesłony obiektywu jest f11. I wtedy to f11, f16, f9, jeżeli w zależności co macie, jaki obiektyw z jakiego obiektywu korzystacie. Ale najlepszą, najbardziej takim złotym środkiem będzie f11, czy to krajobrazy, czy to architektura, tak? I wtedy wszystko, optyka jest tak ustawiona, że wszystko w kadrze, cały kadr, wszystkie elementy w tym kadrze będą ostre. Wracam na przykład do portretu. Jeżeli chcecie robić portret dziecka, psa, kwiat, martwą naturę, jeden element, to wtedy musicie jak najbardziej otworzyć obiektyw, czyli jak najmniejszą cyfrę, ustawić ten F na jak najmniejszą cyfrę po literce F. To jest ta zasada główna, nazwijmy to. I teraz kiedy wybieramy priorytet otwarcia przesłony? Priorytet otwarcia przesłony Używamy tak naprawdę moim zdaniem w 90% fotografii jako takiej, typu fotografii jako takiej. Priorytet otwarcia przesłony używamy wtedy, ustawiamy wtedy, wybieramy wtedy, kiedy robimy zdjęcia wszystkiemu, co nie biega, nie lata, nie pływa, nie ucieka, wszystkiemu, co nie przemieszcza się bardzo szybko. Nie przemieszcza się bardzo szybko. Czyli człowiek idący normalnym krokiem, wybieramy priorytet otwarcia przesłony, czyli AV. Dziecko, które spokojnie się gdzieś tam bawi, tak samo priorytet AV. Natomiast jeżeli byśmy chcieli robić zdjęcia komuś, kto biegnie, ptak, który leci, motyl, który fruwa, to wtedy używamy innego priorytetu, a mianowicie priorytetu czasu otwarcia migawki, ale o tym powiem przy okazji. Dzisiaj się skupiamy na tym, co w większości, tak jak mówię, 80-90% przypadków robienia fotografii polega właśnie, znaczy robi się, nazwijmy to, fotografie statyczne. Pamiętajcie, że człowiek, który idzie w rozumieniu optyki w aparacie jest statyczny, bo on nie przemieszcza się na tyle szybko, żeby <clears throat> wymagało to wymagało ustawienia, wybrania innego priorytetu niż priorytet otwarcia przesłony. Czyli 90% Waszych fotografii będzie robionych na priorytecie AV. Pamiętacie, ISO ustawcie sobie na auto i teraz w zależności od tego, co chcecie, żeby było ostre w kadrze, czyli ile elementów, żeby było ostrych w kadrze, wy ustawcie sobie F albo przy portretach, przy jednoprzedmiotowym zdjęciu, gdzie jest jeden przedmiot, F8, 1.8, 1.2, 1, F2.8, w zależności od tego, jaki macie aparat. Czyli najniższy nominalną cyfrę, która jest u Was możliwa w zależności od obiektywu. I jeżeli idziecie w stronę krajobrazu, architektury, wtedy największą cyfrę. Balans bieli już mówiłam na auto. Wszystkie inne rzeczy zostawcie sobie na auto, ok? I w ten oto sposób <clears throat> zaczniecie się uczyć rozumienia przede wszystkim tego, jakie otwarcie przesłony daje nam, jakie skupienie ostrości w kadrze, na zdjęciu, tak? To są te najważniejsze rzeczy. Czyli AV w momencie, kiedy jest wszystko to, co nie biega, nie lata, nie fruwa, nie ucieka, nie pływa, nie przemieszcza się na tyle szybko, żeby musieć skorzystać z innego priorytetu, czyli z priorytetu czasu otwarcia migawki. Wszystko robimy na AV. ISO na auto i wtedy się bawimy tylko tym, jak otwieramy, jak mocno otwieramy lub przymykamy tą dziurę w obiektywie. W zależności od tego, jaki obiekt, ile chcemy, żeby było skupienia Ile elementów, żeby było ostrych w kadrze i potem na zdjęciu. Następną rzeczą, którą bardzo bym prosiła, żebyście jednak czytali instrukcje obsługi. Instrukcje obsługi są, może czasami one nie są zbyt dobrze tłumaczone lub bardzo są takie lakoniczne lub obcesowe, ale naprawdę warto, zwłaszcza jak dostajecie nowy aparat, weźcie instrukcję obsługi i przeczytajcie wszystko, do czego co służy, jaki przycisk jest do czego, co... Powolutku zapoznać. Czasami te instrukcje, oczywiście to nie jest prosta rzecz, no nie wiem, do mojego Olympusa instrukcja obsługi ma chyba z 300 ileś stron, jak gdyby. <clears throat> Więc wymaga, ale no, Olympus może nie jest najprostszym, nie to, że nie jest najprostszym, ale ma tak wiele, powiedziałabym nieskończenie wiele możliwości technicznych, że dlatego wymaga tak dużej ilości stron w obsłudze, w instrukcji obsługi. Im prostszy aparat, tym jak gdyby, czyli im prostszy, im mniej zaawansowanych opcji technicznych, optycznych oferuje, tym jak gdyby będzie prostszy w obsłudze i będzie ta instrukcja będzie łatwiejsza. Ale namawiam Was do tego, żebyście czytali, absolutnie jak najbardziej poświęcili czas, żeby zapoznać się z instrukcjami obsługi. Co jeszcze? Powiedziałam, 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 powiedziałam. Ok. Najważniejsza rzecz, czyli tak zwane podejście psychologiczne do rozpoczęcia przygody z robieniem zdjęć na tych bardziej zaawansowanych na aparatach DSLR. Dajcie sobie czas. Dajcie sobie pozwolenie na to, żebyście robili błędy. Pozwólcie sobie robić błędy. Pamiętajcie, nawet dobrzy fotografowie, bardzo dobrzy fotografowie, jak ja robię sesję fotograficzną, na przykład portretową, zrobię 300, czasami 400 zdjęć, to może z 20 jestem zadowolona. Tak to po prostu jest. Więc dajcie sobie czas i na praktykę, na nauczenie się. To tak jakbyście chcieli się nauczyć pływać. No nie wskoczycie od razu do basenu i nie zrobicie, nie pokonacie całego basenu. Musicie krok po kroku nabywać nowe umiejętności, poszerzać te umiejętności, trenować te umiejętności, które się nauczyliście dnia poprzedniego, żeby w końcu zacząć pływać swobodnie, tak? Żeby się nauczyć, jak się oddycha i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tak samo, nie wiem, z nauką, jak dziecko się uczy pisania, no też nie nauczy się pisania w ciągu tygodnia, tak? Wymaga to praktyki, motywacji, wsparcia też, jeżeli macie kogoś, kto będzie Was wspierał, to korzystajcie z takiego wsparcia, jeżeli Wasza motywacja jest niewystarczająca do tego, żeby dodawać sobie samemu skrzydeł. Jeżeli macie jakieś momenty zwątpienia, napiszcie do mnie. Ja na pewno dodam Wam skrzydeł i na pewno będę Was wspierała na tej Waszej drodze do tego, żebyście się uczyli. Oczywiście będą leciały kurwy i różne joby z Waszych ust na pewno. Będziecie źli na siebie, będziecie chcieli, bo oczywiście Większość z nas chce wszystko od razu mieć jak najlepiej, umieć jak najlepiej robić. No ale nie da rady, ni rydy, trzeba praktykować, uczymy się na błędach i o to Was proszę, żebyście sobie dali czas i dali szansę na to, dali pozwolenie, żeby te błędy robić. Nie będą Wam na początku zdjęcia wychodziły, ale jak będziecie uważni i skupieni i będziecie, na przykład róbcie sobie notatki, że to zdjęcie zrobiłem przy takim, a nie innym otwarciu przesłony, tak? I wyszło mi tak, a nie inaczej. Następne zdjęcie otworzę bardziej albo przymknę tą przysłonę i robimy to pokrętłem po prostu na Waszym aparacie. I dlatego też namawiam do tego, żebyście te instrukcje obsługi czytali. Ja gdzieś tam jestem na tym Facebooku, jakaś międzynarodowa grupa Olympusa, tak, użytków Olympusa i ktoś napisał, że a właśnie sprzedał Nikona, bo za ciężki, bo do ciężkie obiektywy i tak dalej, i tak dalej, i kupił Olympusa. No i jak się robi to i to? No to ktoś mu odpowiedział, no ale chłopie, weź przeczytaj najpierw instrukcję. I to jest prawda. Różni producenci mają różnego rodzaju sposób menu, czyli jak gdyby to co się wyświetla na ekranie. Moim zdaniem najbardziej zagmatwany, pokręcony ma Nikon, Olympus, dlatego, że jak gdyby na tym drugim miejscu będzie Olympus, ale dlatego, że jak wspomniałam wcześniej, on ma tak niesamowicie rozwinięte możliwości technologiczne i to, co oferuje, i to, co oferują ich aparaty. Następnie tak pod kątem tych trudności, czyli Nikon, Olympus, ja bym postawiła Sonego. Uważam, że wcale nie jest proste menu. Sony ma dosyć skomplikowane menu, nie, jak gdyby nieprzyjazne <laughs> użytkownikowi. Potem bym postawiła Fujifilm. <clears throat> Tak jak wiecie, ja korzystałam, używałam i Canona, i Fujifilm, i Sonego, więc jak gdyby wiem, o czym mówię. I myślę, że najłatwiejsze, najbardziej przyjazne, najbardziej takie intuicyjne menu ma Canon. Moim zdaniem Canon, Fujifilm i Olympus, jak już... No, myślę, że Olympus są aparaty Olympusa, czy to seria E, czy to seria D, są dla ludzi, którzy już jakieś pojęcie troszeczkę mają o fotografii i się przesiadają z innego DSLR-a. Więc, ale myślę, że Canon tak naprawdę z mojego doświadczenia ma najbardziej przyjazne menu. Nie zwalnia Was to z obowiązku, moim zdaniem, zapoznania się z instrukcją obsługi. Ok, to by było na tyle. Mam nadzieję, że to Wam pomogło na dzisiaj, tym wszystkim, którzy zaczynają Waszą przygodę. Nie, dodawajcie sobie skrzydeł, dajcie sobie czas i szansę na to, żeby robić błędy. Nie zżymajcie się, nie traćcie jak gdyby nadziei. W końcu ten klik w głowie będzie i w końcu zaskoczy to wszystko, tak? A potem przejdziecie sobie na kolejny priorytet, ale o tym może przy następnej okazji, na jaki kolejny priorytet, ok?
Dziękuję serdecznie, bardzo, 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 bardzo Was pozdrawiam. Dziękuję za czas spędzony ze mną. Wszystkiego najlepszego. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa. Pa.